Bo to historia, bo to marzenia, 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 Historia, bo to marzenia, bo to historia godna przypomnienia, bo to są gwiazdy spuszczone z nieba, bo to są prawdy, których wiesz ile trzeba, wtedy kiedy wołaś człowiek, silno ci olewa. Bo to historia, bo to marzenia Bo to historia, co przypomnienia Bo to są gwiazdy spuszczone z nieba Bo to są prawdy, których bierz ile trzeba Wtedy, kiedy wołasz, człowiek zimno cię olewa Dookoła ludzie chcą mnie oceniać Nie widzą serca, nie widzą duszy Nie widzą tego, co w mej głowie huczy Co moje usta mówią, a co moje odbierają uszy Kiedy już dojdzie, kiedy innych poruszy Najlepiej przekrość oko, najlepiej zamknąć słowo Zamilknąć na wieki, wtedy będziesz wielki Jak powietrze będziesz lekki, żyjąc po. Wśród paści płaczesz, ale widać łez Czemuż nie i rozumie, już nigdy nie zrozumie Czemu nie umie nie odnaleźć się w tłumie samych palec, czy to ważne w sumie Każdy ma swoje problemy, swoje idee Swoje sny, swoje złote góry Marzenia, warte, świeczki, poświęcenia Co to daje, mam nadzieję dużo Nie po to umieramy, aby pyłem zostać Ale śmiać się i żyć Nie myśleć jaka czeka jutro chłosta Ile kasec, ile drogów, ile przyjaciół Ile gruzów, ile bólu, ile nałogów, nie cenia wokół ile ludzi widzę w szoku, dopóki wierzysz, że może być inaczej. Że będziesz walczył, jak ja walczę. Będziesz panem świata, kulem siebie właśnie. Trzymaj to na się, wiara nie ugaśnie. Obóz dużo nocy, zanim wieki nam znaśla. Przez z widzę, jak ludzie tracą rozum, jak opuszczają wizję, Niszczy pokój, strzelają wokół. Spokój w łaskawie, patrzę. Pochylam głowę w swoim loku I wyskoczy niebo, a ja ładam gwiazdy. Zapalam świece tak jak w nocy świeci. Każdy świat oświeci, potem sobie przeszli. co człowiek planuje, wiesz, dobrze, że pokreśli. Bo to historia, bo to marzenia. Bo to historia, bo to marzenia. Bo to historia, bo to marzenia. Bo to historia, bo to marzenia, bo to historia kozna przypomnienia. przypomnienia.